Cześć i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku informacyjnym na temat nowości oraz eventów w świecie gry Metin2. Tak więc jak to ładnie Art napisał na forum Metina, nadchodzi nowa era, czyli nowe mapy, nowe bossy, nowe levele i wiele, wiele innych rzeczy. Tak więc przechodzimy do informacji. Tutaj Art zamieścił 25 to był poniedziałek, zamieścił informację o nowej erze, która czeka Metina. Tak więc tutaj nie ma żadnych ciekawych informacji, my przechodzimy do sedna sprawy, a mianowicie wersja 13.3. Tak więc wersja 13.3 26 została wprowadzona na Metin2 US oraz D, czyli angielski i niemiecki. I oto jest lista zmian, która zostanie wprowadzona, a mianowicie 105 poziom postaci, nowe mapy dla graczy z wysokimi poziomami, Przylądek Smoczego Ognia, Nefrytowa Zatoka, Góry Grzmotu, Klif Gautama. Nowe przedmioty, bronie, zbroje i biżuteria, czyli nowe itemy i takie bajery. Nowy system ulepszeń, nowe metiny w mroku, żaru, próżności, gniewu, nieszczęścia, podłości. Nowe żyły kryształu duszy, rubinu, granatu, szmaragdu, szafiru. Nowe potwory i bossy, alchemia duszy smoka. Aktywacja bonusu odporność na ogień, wiatr, błyskawica jako bonusy do przedmiotu, a dzięki alchemii duszy smoka odporność na mrok, lód i ziemię, czyli wejdą nowe bonusy oraz poprawka usunięto możliwość tworzenia martwych koni, które nie znikają z mapy. Tak więc czekają nas niezłe nowości. Już widzę, jak ludzie będą się ganiać, że 105 wbić. Kto pierwszy 105 wbije, to jest, zastanawiam się. Zapewne Fubuto wbije, albo Isamu, to jest pompa nieziemska u chłopaków. Ale dobra, no to ja chciałem się z wami pożegnać. Dziękuję, że wytrwaliście do końca tego króciutkiego odcinka. Ja teraz spadam pyknąć partię w Lola, First Win. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku.